7 wrzesień 2025, godzina 7, 11 dzień w drodze i nasze pole namiotowe, właśnie składam namiot. 139 zł, bardzo dobra cena do jakości. Jestem zadowolony z tego namiociku, sprawdza się. I zaczynamy od śniadania.
Star TV.
Jajeczniczka na boczku.
On Tramping.
Mirek działa.
Przedstawia film Podróż przez Stany w USA. Występują
Majkiemu przekazuję stery.
Majki,
Dzisiaj Majki jeździ.
Tomek Tułak, Sebastian Markowski.
Co dzisiaj planujemy?
Odcinek 9.
Plażę dla panowie.
Plaża dla nudystów.
Spa. Plaża dla naturystów. No dzisiaj orgia cały dzień.
Dobra.
Wstałem dziś rano, słońce w oczy mi świeci, ale w tym świetle coś pękło, coś leci.
No.
Gazeta kłamie, sąsiad znowu klnie. Idealny świat gdzieś.
No i co, kolejny dzień w takich klimatach plażowych. Plaże troszeczkę inne niż można się spodziewać, ponieważ tutaj akurat mamy piasek, ale wcześniej mieliśmy plaże kamieniste w takim nostalgicznym klimacie. Jak ci, Majki, się te plaże podobają?
Super, takie dzikie. Troszkę inne niż w Kalifornii.
Każdemu się plaża kojarzy z Ameryką w taką słoneczną, z piaskiem jasnym. A tutaj mamy raczej no, taki klimat bardzo melancholijny, co?
Tak jest.
Ale to też właśnie jest urokliwe, nie?
Chłopaki rozbite namioty mają. Nocka na plaży. Tak Amerykanie spędzają wolny czas.
Mamy odpływ. Widzimy, jak ocean cofnął się wczoraj wieczorem, gdy wracaliśmy.
Był przypływ, fale około 2 metrów. No i mekka dla surferów, którzy tutaj rzeczywiście pływają na tych deskach. Dosyć w dużej ilości można ich spotkać. I co jeszcze? Widzieliśmy wczoraj foki, fajne zwierzątka, jakieś skorupiaki oklejone w skały. Można rzeczywiście z tą przyrodą tutaj wspólnie razem pobytować. Idziemy do oceanu.
Nie mam wielkich planów, nie szukam sławy. Mam gitarę i różne sprawy, ale kiedy w głośnikach zabrzmi ten ton, harmonika płacze i wiem, że to mój dom. Bo kiedy gra harmonika, cały świat milknie w pół. Bo kiedy gra harmonika, czuję w sercu blues. Nie znam nut, nie mam szkoły muzycznych snów, ale czuję każdy ton, jakby płynął z moich stóp. Gdy ktoś zagra jak skiba, to czuję, że żyję, bo blues to jest mój los. Bo kiedy gra harmonika, dusza tańczy znów.
Byłeś jak wielkie, stare drzewo, narodzie mój jak dąb zuchwały, wezbrany ogniem soków ziały, jak drzewo wiary mocy gniewu. I jeli ciebie cieśle orać i ryć cię rylcem u korzeń, żeby twój głos, twój kształt odmienić, żeby cię zmienić w sen upiora. Jeli ci liście drzeć i ścinać, byś nagi stał i głowę zginał. Jeli ci oczy z ognia łupić, byś ich nie zmienił wzrokiem w trupy. Jeli ci ciało w popiół kruszyć, by wydrzeć Boga z żywej duszy. I otoś stanął sam odarty, jak martwa chmura za kratami, na pół cierpiący, a pół martwy, poryty ogniem, batem, łzami, wielości swojej rozegnany, miłości swojej jak pień twardy. Haki pazurów wbiłeś w rany swej ziemi i śnisz sen pogardy, lecz kręci się niebiosów zegar i czas o tarczę mieczem bije, i wstrząśniesz się z poblaskiem nieba, posłuchasz serca, serce żyje i z martwych wstaniesz jak Bóg z grobu, z huraganowym tchem u skroni. Ramiona ziemi się przed tobą otworzą, ludu mój do broni. Do broni!
Jeśli chodzi o kawę w Stanach, to najlepsza jest w Starbucksie, bo tak naprawdę reszta to sikacze. Jesteśmy w kawiarni Starbucks, właśnie czekam na kawkę. No i co? I kawa dla mnie jest. Idziemy. To w Ameryce, idziemy do KFC. Zobaczymy, jak tutaj smakuje kurczaczek. Trafiliśmy do KFC. Wszystko tutaj jest duże. Nawet kubki z Pepsi. Kurczaczek wchodzi. Co to za prezenty?
Seattle, największe miasto w stanie Waszyngton, ośrodek administracyjny hrabstwa King, położone pomiędzy zatoką Puget a jeziorem Washington, około 175 km na południe od granicy z Kanadą. Miasto jest ważnym morskim i lotniczym portem towarowym i osobowym w handlu z państwami azjatyckimi. Zespół miejski Seattle Everett Tacoma liczy ponad 3,4 milion mieszkańców. Dziś dzień rozpocząłem na polu namiotowym w Olympic National Park w stanie Waszyngton, USA i po śniadaniu ruszyliśmy w kierunku granicy z Kanadą i dalej do miejscowości Bellingham.
Gdy milknie noc i gasną światła miast, zostaje dźwięk, co w duszy wciąż gra. Nie wiem, skąd wraca ten ton, jakby wiatr z południa niósł mój bluesowy dom. Bo kiedy gra harmonika, serce znów drży. Bo kiedy gra harmonika, świat jest jak sny, a kiedy milknie, ja dalej ją słyszę, bo echo jej w mojej duszy wciąż żyje jest.
Czasem w drodze, gdzieś za mostem, w starym barze z tanim winem i prostym geście, słyszę kogoś, jak gra w kącie sam i wiem, że blues się nigdy nie kończy, on trwa.
Jesteśmy w Bellingham. Mamy dzisiaj bardzo ładny nocleg. Mamy siłownię, saunę, pralnię, więc możemy trochę odpocząć po namiotach. I chyba wszyscy są bardzo zadowoleni, bo pogoda jest taka, jak widzicie. Trochę pada. Nie jest źle, ale po takich długich spacerach, jakie mieliśmy w Parku Narodowym, teraz będzie fajnie po prostu o siebie zadbać. Jutro ruszamy rano w góry skaliste i tam się może wszystko wydarzyć, konkretnie kaskadowe.
To chodź.
No i tam będzie akcja.
Tomek, zaprowadź nas do pokoi i przy okazji będę sobie z tobą rozmawiał, bo ktoś może się zdziwić tą Ameryką, że nie ma tych plaż piaszczystych, takich piasek taki, wiesz, żółty, słonecznie. Tu jest w ogóle całkowicie inna Ameryka, co?
No my nie przyjechaliśmy tutaj na Florydę ani do Kalifornii, na plażę, tylko przyjechaliśmy podziwiać piękną, dziką przyrodę, parki narodowe.
No.
Jesteśmy na północy, to trochę przypomina Norwegię, może z jednej strony, ale
Czyli można odkryć taką inną Amerykę trochę.
no to tak tutaj, no na pewno jest, tam jest południe, tam jest ciepło, tam są piaszczyste plaże. Tutaj jest dzika północ.
Tomek, idziemy?
No, na razie filmy kręcimy, przepraszam. Majku, daj, 10 minut powiedziałeś.
A już minęło 8.
To zaraz ci dam pranie i pójdziesz zanieść.
A co, idziecie prać?
No.
Dobra, wchodzę do pokoju, puk, puk, dzień dobry.
Dobra.
Łazieneczka taka. I całkiem przyjemny ten pokoik.
Tak.
Zobaczcie, jaki warun.
No, jest całkiem, całkiem fajnie.
Wczoraj był kemping, a dzisiaj jest pokój hotelowy. I tak w koło jest wesoło. Zostawiam was samych.
Dziękuję. Agnieszka, rozbieraj się.
Zamykamy. No a ja tutaj wracam do swojego pokoju 104 i mój przyjaciel z podróży, Majki.
Nie jednej podróży.
Nie jednej. I co? I zmiennicy za kierownicą. Jak się dzisiaj jechało?
Kurczę, nawet nieźle. Myślałem, że będzie gorzej. Taki była chwila zawahania, ale chyba jest okej.
Ale dzisiaj też ciekawie o tyle było, że płynęliśmy trochę promem, coś się takiego innego wydarzyło, nie?
Tak jest.
No i dobra, i ważne, że jesteśmy na miejscu bezpiecznie i dobra, jedziemy jutro kolejny dzień.
Tak jest. Pozdrawiamy widzów.
Dobra, teraz możecie zobaczyć każdy dzień, jak to jest od zaplecza, od czego się zaczyna moje rozpakowywanie. No natomiast od tego, żeby przygotować sprzęt na kolejny dzień, czyli jakieś wypakowuję leki na początek, ale zaraz za lekami mam jakieś urządzenia, które mi pozwolą naładować kamerę, żebyście to mogli wszystko zobaczyć. Ładowarki, dwie baterie, latarki, które są wykorzystywane na kempingu. I to możemy robić właśnie w takich hotelach, w takich miejscach z dostępem do prądu. I od tego zaczynam. Później jakieś jedzenie.
Rzadko spotykany obraz.
Majki degustuje piwko. A tutaj widzimy, ile rodzajów piwa jest w tym barze. No i co z tej degustacji zamówiłeś?
Co zamówiliśmy?
No.
Tak, zamówiliśmy do spróbowania lokalną pizzę i zamówiliśmy chleb z serem, czyli takie pewnie lokalne zapiekanki. Czekamy właśnie, aż nam przygotują. Jesteśmy chyba w najdalej na północ oddalonym pubie w Stanach. Nie wiem, na pewno w stanie Waszyngton, nie wiem, czy w całych Stanach, ale jest bardzo przyjemnie i mam nadzieję, że będziemy się tutaj chwilkę dobrze bawić. Zamówiliśmy to, co w tym lokalu jest traktowane jako taki aperitif, czyli zestaw powitalny. Wygląda to jak chleb zapiekany z serem, taka zapiekaneczka, tylko w Polsce wyglądają troszkę inaczej, w Stanach inaczej. Mamy dwa sosy, mamy ketchup, mamy sos czosnkowy i będziemy zaraz próbowali. A czekamy jeszcze na pizzę amerykańską, także kolejna pizza, którą będziemy próbowali w Stanach.
Właśnie wciągnęliśmy pizzę, piweczko. No i tak dzisiejszy dzień kończymy wieczorową porą.
Okej.
Gdzie, Majki, się znajdujemy?
Znajdujemy się w sklepie z legalną marihuaną. I warto to zobaczyć, ponieważ Waszyngton był pierwszym stanem, gdzie zalegalizowali marihuanę. I jesteśmy najbardziej na północ wysuniętym mieście. I zobaczmy, jak wygląda taki sklep, gdzie można legalnie nabyć marihuanę. This is for you, good marketing. We are from Poland, we make a movies.
Zaczynamy z rana kolejny dzień od amerykańskiego śniadania.
Jest fantastycznie. How are you? Good morning. Mamy jajka, mamy jogurciki, mamy tościki, mamy bigle, kawę sikacza niemiłosiernego.
No, co tam oni dają zawsze? A nie murfinki, nie murfinki?
No, ale mamy pyszną herbatkę matchę.
No. Mhm.
A w ogóle dzisiaj to bogactwo. Naprawdę dzisiaj jest na bogato. Potem mamy trzy rodzaje płatków owsianych, to musisz, Sebastian, wiesz, z każdego spróbować z mlekiem.
Ale słodkości, same słodkości.
Nie, nie, nie. Mamy jajka też.
A, jajka są.
Mamy jajka. Chodź. Tu masz toster. Wrzucasz, tu masz trzy rodzaje chleba. Masz bigle tam.
Mhm.
Tutaj mamy jogurciki, jajeczka. O, musisz jajeczko podpierdolić teraz, bo potem... A, przepraszam. Jajeczka sobie musisz wziąć, bo się kończą. Mleko. Do płatek.
Dobra.
Smacznego.
Dziękuję.
Idealny świat gdzieś zgubił się. W idealnym świecie nikt nie płacze już o świcie. O, w idealnym świecie każdy trzyma serce w zachwycie, ale póki co gram ten blues, bo ideałów brak tu już. Na rogu stary bluesman śpiewał o snach.